Dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, bardzo gorąco. A tutaj, tak jak widzicie, w ofertach specjalnych Jasona będziecie mieć rozkazy. Po 4 sztuki, z tego co rozumiem, jest tak napisane na każdą z kampanii. Kampanię mamy dwie, jedną na 260, drugą na 279, więc za 4000 zł może to wam ułatwić życie, o ile ma to dla was oczywiście sens. Już tłumaczę, o co chodzi. Tak jak widzicie, u mnie na koncie mam zrobione tak naprawdę wszystko, mam odebrane 260, ale jak spojrzycie sobie na wszystkie kampanie tutaj na artylerię, albo raczej misje na artylerię, ja mam je przeskoczone za 5 rozkazów, więc być może tutaj akurat, jeżeli nie gracie artami, chcielibyście to zrobić, no to będą to dodatkowe bonusy wraz z tymi rozkazami, które dostajecie właśnie podczas trwania tej kampanii. Czy warto, czy nie? No słuchajcie, to już zależy od was. Być może będziecie chcieli użyć akurat tych rozkazów na którąś z misji. Niekoniecznie na 15 na arcie, tak? Ale być może na którąś z misji, która wam bardzo, bardzo przeszkadza. Tutaj oczywiście już wybór będzie należał do was. Absolutnie nie radzę używać rozkazów na te pierwsze początkowe misje na Sztuga czy na T28. Jak już, to raczej użyłbym ich gdzieś dalej na takie problematyczne misje, które mogą się pojawić na przykład w kampanii na 260. Możecie ich mieć kilka, chociaż wydaje mi się, że większość jest banalnie łatwa, to może przesadzone tutaj określenie i stwierdzenie, ale są na pewno takie, które będą powodować u niektórych problemy. Ta misja, pamiętam, że była ciężka, zrobienie 8000 uszkodzeń, zniszczenie 6 pojazdów i jeszcze wygranie bitwy, no to bardzo, bardzo męczyło. I jak sobie na to patrzę, jak sobie wejdziecie w tę ostatnią misję na artylerii na 260, żeby w ogóle ją skończyć, no to jest przekichana sprawa. Musimy zdobyć najwięcej doświadczenia ze wszystkich graczy w bitwie i umożliwić swoim sojusznikom zadanie w bitwie 2900 PW uszkodzeń pojazdom przeciwnika, ogłuszając je lub je unieruchamiając, a dodatkowo, jeżeli chcielibyśmy to zrobić z wyróżnieniem, to musimy zadać pojazdom przeciwnika 3700 uszkodzeń, więc tutaj jeszcze do tego wygrać tę bitwę. Czy to jest łatwa bitwa? Nie wiem, ale sprawdźmy, czy możemy ją zrobić. I tutaj na tę artylerię są dwie problematyczne misje moim zdaniem, czyli jeżeli już zaczynamy ten segment 260, to na pewno ukończenie bitwy jako najlepszy gracz w swojej drużynie pod względem zdobytego doświadczenia nie jest łatwe, ale nie zależy, czy wygrasz, czy przegrasz, i tak musisz mieć najlepszego expa. Tutaj pojawia się definitywnie problem, więc rozkazy umieszczone gdzieś na tę misję będą super. No i tutaj te 5 rozkazów też na pewno by pomogło. Wielu graczy właśnie z tą ostatnią 15 ma cholerny problem, czyli Zdobyć najwięcej tego doświadczenia spośród wszystkich graczy w bitwie. No i jeszcze musimy zrobić 2900 asysty. Łatwo nie będzie, jeżeli chcecie zrobić to z wyróżnieniem, to już jest w ogóle totalny hardcore, bo przy tym musimy zadać pojazdom przeciwnika 3700 PW. To ja zagram Martą i zobaczymy w dwie gry, czy mi się uda. Ale chyba nie. No dobra, to jedziemy z misją na artylerię. Tak jak widzicie, ja już tutaj mam w sumie wszystkie zrobione, to jakieś do poprawki są te pojedyncze misje. Na 2.6.0 to i tak, i tak to wszystko zostało zrobione już wieki temu, ale. Jedna sprawa. Pokażę wam też w tym odcinku, którymi czołgami ja robiłem pewien zestaw misji, które się nadają do tego idealnie, do rozrywania przeciwników i na jakim tierze, jeszcze co może was męczyć, na przykład uszkodzenia krytyczne i tym podobne. Spokojnie dojdziemy do tego. Najpierw sprawdzimy, czy ta misja... O kurczę, tam nikt nie idzie, to ja też tutaj się cofnę. Sprawdzimy, czy zrobienie tej misji ostatniej właśnie na artylerię z drzewka 2.6.0 jest takie proste, czy może niekoniecznie. Ja bym powiedział, że dla mnie to jest misja troszkę taka męczy buła. Wiecie, macie misję na odbijanie. Okej, no to wszystko zależy od przeciwnika, ile się odbije pestek. Czasami macie zestaw, że gierek, że nie odbijacie nic, a nagle w tej szóstej dingacie wszystko, bo chłopy was nie przebijają, bo nie strzelają na przykład z amunicji premium, nie? I strzelają na dystans. Więc tutaj trzeba podejść na spokojnie do tematu. Bat Chatillon. Czy ja w ogóle chcę do niego strzelać? Chyba nie. Chyba nie ma sensu. Weźmy sobie jest siódemeczkę. Dajmy mu tubkę. Trzymaj się tam, bomba. Majestatyczne uszkodzenia, widzowie. 147 weszło. No nic tylko farmić, nie? Nic tylko farmić. Ogólnie can opener. Cholerny, cholerny wrzut na dupie, jak tym czasami... Jak to widzę i wiem, że to jest wystawione na wieżę, to mam takie, o mój Boże, dlaczego? A martwi mnie raczej fakt, że ja mam całą drużynkę. O, przeleciał na nim. Mam całą drużynkę gdzieś tutaj w tej jednej strefie mapy, czyli kontrola jest ujemna lub zerowa. Palimy wrotę. Jest 7 dosiadowy, no a my nie mamy za bardzo nawet jak się tutaj przepozycjonować, jak się tutaj ustawić. Dlaczego? Dlatego, że moja kalinia zniknęła szybko. Chłopaki sobie odrotowały, uciekły. A ten IS-7 jest jakimś bohaterem chyba. Co on robi? Czemu on tak jedzie? Co on robi? No gościu! Gościu, nagrywkę mi tutaj pierdzielisz, ej! Co on zrobił? To był Pluton? Nie, to nie był Pluton, on się sam tak poczuł. XD.
Dobra. Johnny został trafiony. Może mało, ale został trafiony, ok? Nie mam tutaj tego ogłuszenia włączonego po asyście. Poczekajcie, włączę wam, żebyśmy w ogóle wiedzieli, czy coś zrobiliśmy. Jak na razie mamy 0 na liczniku. No ale też niestety tutaj drużynka moja stwierdziła, że nie będziemy grać w ogóle Kalini, co jest dla mnie totalną lipą. E5. Będzie wjeżdżał czy nie? Dobra, powinno wejść. Jeszcze 1000 po asyście mi zaliczyło, super. Tylko to i tak, i tak jest o wiele za mało, tym bardziej w szybkich bitwach. Tym bardziej w szybkich bitwach będziecie cierpieć, jak będziecie grać taką artylerią, żeby zrobić tę misję. No, umówmy się, musi wam rzucić po prostu mapę co do tego. Musi wam rzucić mapę, jeżeli nie da wam mapki, to będzie syzyf. To będzie bardzo duży syzyf. O, za 0 strzeliłem w kanopenera, no ale 1400 znowu po asyście. Mamy już 2400, okej, okej. Nie jest wcale tak źle, jakby się mogło wydawać, że jest. Więc gdzieś tam te klikanie ze stunem na pewno pomogło i oddało. Skończenie bata byłoby super, bo on spotuje dla drużynki, ale nie wiem, czy ja dam mu tutaj pechę, chyba nie. Tutaj? Przepraszam najmocniej, to może było obrzydliwe. Miał 72 HP, ale i tak, i tak central siadł. IS-4 sobie ciągle podjeżdża. Nie wiem, czy ja chciałbym robić crossa tutaj. T92, tak jak widzicie, już jest w garażu. Mógłbym im pomóc z tym foszem. Na dobrą sprawę. Albo i nie trzeba. Tutaj bicia nie będzie, co? On by musiał się aż cofnąć w to miejsce. Ja nie chcę też się wystawiać jak dzban. Bo to jest taka gierka, która może się różnie skończyć, a my to i tak, i tak przegrywamy. Jedzie badgerem, co? Dokładnie. Dobra, jest traczek. Jest stun. Zdjął stuna apteczką. No więc ja się zastanawiam. Czy to jest właśnie taka męczarnia, żeby robić tę misję i próbować, i próbować, i próbować. No trzeba. Ogólnie trzeba. Próbowanie robienia misji to jest, że tak powiem, wieczny content dla wielu zawodników w grze o czołgach, ale mam też wrażenie, że dostarcza dużo fanu i dużo satysfakcji. Jeżeli męczycie się z jakąś misją jeden dzień, 2 dni, 3 dni, 4 dni i nagle ją jesteście w stanie zrobić, no to jest to fajne i przyjemne. Tylko brzmi tutaj właśnie pytanko, czy będziecie mieć na to tyle czasu, siły i ochoty i zacięcia przede wszystkim. Dałbym w Liona, ale właściwie to nie wiem, dajemy w Liona? Możemy spróbować.
Aj, nie weszło. Tam i tak ta pestka była tego typu. Ja powinienem sobie stąd jakoś odjechać, co? O kurde. Ej, nie rób tego, ziomek. Shotgunujemy go? Chyba musimy, co? Tak, jestem tutaj sam. Muszę go shotgunować. Okej. To zróbmy mu wyjazd. Na glacę. Dobra. Shotgun wszedł. Tylko widzicie, pomimo tego, że zrobiłem asystę, pomimo tego, że zrobiłem jakieś tam kile, no to tych uszkodzeń raczej kurczę nie mam. Raczej kurczę nie mam. Tutaj szybka bitwa, o, znaczy szybka bitwa, szybki przejazd po nas na Kalini spowodował, że ja straciłem miejsce do snajpienia tą artą i później już tak kolorowo nie było, ale tutaj może mu pomogę, dam mu fosza. O, myślałem, że będzie jechał, trochę mnie oszukał. Nie mam też już amunicji ze stunem, bo tutaj mam jakiś dziwny rozkład, ja ogólnie nie gram na tylu apekach. Jeżeli już muszę zagrać artą, to nie gram na apekach. No i teraz już maksymalizowanie tych uszkodzeń raczej będzie słabe, jeżeli chodzi o te łączone uszkodzenia. Karamba, zatrzymał się, no dobra. Ja jestem ciekaw, z jaką misją wy mieliście największy problem? Mówię to serio? Pytam się was całkiem, całkiem serio, z jaką misją wy mieliście największy problem? Bo każdy z nas miał z jakąś misją taki myk, że się na niej zaciął i sobie siedzieliście na tej misji. Musiałbym przejechać tutaj. Chyba że, czekajcie. No nie, to nie wejdzie, bez przesady, bez przesady. Ja też pamiętam, jak pierwszy raz robiłem zestaw misji na 2.6.0 chyba, któraś misja była dla mnie uporczywa. Zrobienie 8000 damage'a to było i 6 killi albo 5 killi, coś takiego. I zawsze jak robiłem 7 coś, to robiłem kile, jak robiłem 8000, to nie robiłem killi. O Jezus Maria, to była dla mnie katorga. Ta misja była dla mnie obrzydliwa. No to co, stąd trzeba byłoby go wyjmować, nie? Sprawdzimy, czy arta daje po pikselkach? No, może i daje, ale nie moja. To jedziemy dalej. Wątpię, że będę mieć tutaj, kochani moi, najlepszy wynik w grze. <laughs> I jeszcze do tego nie zrobiłem wymaganego ogłuszenia. No szkoda, ale tak jak mówię, używajcie tych rozkazów mądrze, bo te rozkazy są po to, żeby wam ułatwić rozgrywkę, a nie po to, żeby streamer wam powiedział, w co macie je inwestować. Każdy z was gra inaczej, każdy z nas ma inne uwarunkowania, więc będziemy mieć inne też oczekiwania co do tych misji, jak i użycia samych rozkazów. Kurczę, nie mogę tutaj dać, musiałbym się wystawić. No dobra, a się wystawię. A co mi tam? I tak już jest po grze. Widzi mnie, co?
<laughs> Ziomek, ty nie możesz się tym jak pancerem na mnie obracać, halo. Ziomeczku. W każdym razie ja jestem po streamie urodzinowym, widzowie. Mam tutaj odpust tak zwany i go shotgunuję w ten sposób. Patrzcie to, bomba. Łatwo, co? <laughs> No zrobiłem 3500 uszkodzeń łączonych, zrobiłem 3 kile, ale to absolutnie nie wystarczy do tego, żeby zrealizować tę misję i zaraz wam to pokażę. No cóż, troszeczkę mi brakowało, tak bym to nazwał. Szkoda, szkoda tej rundy, bywają o wiele, o wiele lepsze, bywają takie po 3-4 tysiące damage'a, wiadomo, ale dzisiaj pierwsza gierka, no trudno, nie siadło, więc życzę wam powodzenia z tą misją. Może warto użyć rozkazów albo zostawić je na coś innego. Pokażę też wam w tym odcinku pojedyncze misje, które bardzo często się powielają, czy to w 2.6.0, czy to w gierkach na 2.7.9. Pokażę wam takie czołgi, jeżeli będziecie mogli na nich położyć ręce, to ułatwią wam trochę funkcjonowanie i przeskakiwanie tych misji. Więc być może rozkazy będziecie mogli zachować na coś, co faktycznie jest dla was problematyczne i z czym bardzo się męczycie. No i słuchajcie, część z was ma problemy z misją na krytyki i ja się wcale nie dziwię. Więc jeżeli możecie zagrać czołgiem 6, 7 tieru, to jest akurat wyborów dość sporo. Ja preferuję Su-152, podrobienie misji na krytyki. Jednak jeżeli nie macie tutaj dostępu do właśnie 7 poziomu i musicie to robić na 8, 9 albo 10, no to też jest kilka opcji. Jeżeli ktoś lubi się bawić T49 i robi penki T49 z tubą, to będzie to dobra opcja. Jak pancer, 60 TP, wszystko FV, srały, no tutaj wiecie, RNG może was nieźle zarzucić. Wszystko, co ma wysoki kaliber, E3 i tym podobne. Strzelając nie z KE-ków w tym przypadku, na jak pancerze E3, 60 TP, tylko strzelając normalne pechy, będziecie też niszczyć w tym momencie właśnie te moduły. Więc od razu zrobię wam tutaj taki mini poradnik z tego, jakimi czołgami to grać. No już tutaj wam powiedziałem, misja na krytyki, ten czołg się nadaje do tego idealnie, bo rozrywa przeciwników. Jak wam rzuci matchmaking z piątymi, szóstymi, siódmymi tierami, z tą fifką. Gramy tutaj z tubą, widzowie, nie gramy ze zwykłym działkiem, tylko z tubą, walimy po 750 i mam nadzieję, że to się uda gdzieś tutaj wam pokazać, że to działa. Akurat nie jestem fanem tej mapy na ten czołg, definitywnie nie, ale już trudno. Może zagramy dobrą bitewkę, oby, oby. Bo jak będzie to słaba bitwa, no to będę smutny. Nie gadajcie tylko, że nic tutaj nie przyjechało. No proszę ja was. No proszę ja was, no nie, no nie psujcie mi gierki. Ziomki, <laughs> gdzie wy jesteście? O!
No. I od razu bomba. Ciekawe tylko, nie zauważyłem, czy zrobiłem jakiegoś kryta, czy nie. Ten czołg ma DPM, ma penę, ma alfę, czyli wszystko to, co musi mieć. Niestety jest jeden minus, spamujecie goldem, bo apeki na tym czołgu są totalnie bezużyteczne. Lepiej już strzelać albo z hajeków, albo z hitów, więc do wyboru dwie opcje. Ja jeszcze chwilę poczekam, ale 500 uszkodzeń mamy. Tylko co dalej? Muszę sobie podjechać. Im wiecie, moduły mają swoje HP, tak? Czyli moduły, tak jak wasz czołg, posiadają punkty żywotności, więc kaliber, alfa, to wszystko ma znaczenie. Ewentualnie będziecie musieli strzelać szarym mle. Szarym mle też jest ciekawą opcją, słuchajcie. Szarym mle jest mega ciekawą opcją, jeżeli chodzi o do tej misji, na niszczenie i rozrywanie przeciwnika. Dlaczego? Dlatego, że często strzelacie szarym mle 3 pociski albo 6 pocisków w jeden punkt. A jeżeli to robicie... O kurczę, się zagadałem. No to już mu chyba nie dam, co? A jeżeli to robicie, moi drodzy, no to jest duża szansa na to, że będziecie niszczyć przy tym po prostu te pozostałe moduły, które gdzieś tam być może złapiecie. Skinki z modułami, czy to dobry pomysł? No ja polecam raczej w garażu skinki z modułami. Nie wiem, nie pamiętam za bardzo, jak Wargaming do tego podchodziło. O, uszkodzenia krytyczne, dobra, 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 dobra. Im więcej uszkodzeń krytycznych robimy, tym lepiej dla nas. W końcu chcemy wykonać misję. Ten czołg jest nawet celny, cholera jasna, jak na taką alfę. Nie mogę powiedzieć, że nie jest. Worst TBR ktoś napisał. <laughs> To nie weszło, to jedziemy dalej. No, cały teamek gra po drugiej stronie. Mamy tutaj pecha, jeżeli chodzi o wybór flanki, ale nie wiem, czy ja powinienem jechać agro. Ja się chyba powinienem cofnąć. Moja drużynka znika wszędzie. Kurde. No to robimy rotację, jedziemy pół godzinki dla rodzinki, jak to mówią. Bo puszowanie tego solo nauczony doświadczeniem, wiem, że to bez sensu. Co to jest? A, to tego gościa mu chodziło. No, to powiem szczerze, że się chyba mogę zgodzić, nie? Chłop przyjechał tutaj, powalił sobie wszystkie drzewka i sobie siedzi. Tylko nie wiem za bardzo, w co on snajpi. Nie mam zielonego pojęcia, w co on snajpi. 1-3-1. Fajnie byłoby mu dać tubę, co? Ale niestety chyba takiej opcji nie będzie. Więc postaram się podjechać tu.
I znowuż uszkodzenia krytyczne, uszkodzenia krytyczne. Ten czołg rozrywa wszystkie moduły. Jak traficie, oczywiście pamiętajcie, że liczą się moduły wewnętrzne, nie zewnętrzne. Czyli traki i tym podobne nie wchodzą właśnie do wykonania tej misji. Czemu ty do mnie <laughs> strzelasz? O co tu chodzi? O co tu chodzi? Zobaczymy też, ile krytycznych uszkodzeń zrobiliśmy. Nawet nie mam pojęcia. Już tego niestety, kochani moi, nie zajmę. I nie wiem, czy jeszcze w ogóle tutaj sobie postrzelam, ale tą maszynką jesteście naprawdę, możecie robić magiczne wyniki. Magiczne. Po 3, 4, 5 tysięcy uszkodzeń. Z większym problemem? Raczej nie. Opa. To musiała być pewna pasteczka. Czy Gowika będzie chciał grać na mnie? Chyba tak. Nie jest to takie głupie w jego wykonaniu. Szczerze powiem. Bo widział, że KW2 przeładowuje, więc chciał wjechać we mnie, ale chyba delikatnie źle obliczył trasę. Oj, oj, oj. Panie Chopper, panie Chopper, pan zostawisz tutaj starego, ja urodziny mam. Więc widzicie, tym czołgiem wjeżdżacie, wychylacie się, dajecie bombę, jedną, drugą, dasz mu? Proszę cię, to jest ważna pecha, żebyś mu dał. MKW, bo mi zaraz na plecy wjadą. Nice. No ale też spłynął za to, nie? No dobra, co dalej? 3100 zrobione. Misja na krytyki się tutaj szykuje całkiem fajna. Albo i nie, bo już ginę. Aj, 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 3700 zrobiłem, 5 kili. No ten czołg ma potencjał do tego, żeby rozrywać właśnie przeciwników, farmić ich HP i tym podobne. Jeżeli, tak jak mówię, misja jest od 8 tieru w górę, bierzecie po prostu coś innego, farmicie czymś, co ma alfę i liczycie na to, że wam wpadnie. Możecie próbować różnymi zestawami czołgów, możecie nawet próbować, nie wiem, farmić leopardem jeden lighty. No, opcji jest cała masa. Jednak sprawdźmy, jak to wypada. No, tutaj troszkę ich potyrałem. Magazyn amunicyjny, zbiornik paliwa, silnik i tutaj mamy niestety gąsienicę z silnikiem. Czyli zobaczcie, ile krytyków zrobiliśmy w jednej grze jednym czołgiem. Da radę? Da radę. Jest kilka problematycznych misji, wiadomo, albo zestawów misji, albo rodzajów misji, tak to można byłoby nazwać. Misja na kapa bywa irytująca, misja na odbite obrażenia bywa bardzo irytująca i dlatego ja wam polecam jedną maszynkę do tych misji, w sensie do odbijania. Jest to VK 10001P. Czołg drzewkowy 8 poziomu. Ja gram bez HP, gram dosyłacz Venta i Turbo, żeby sobie nie podbijać tutaj tych wymaganych punkcików potrzebnych do osiągnięcia misji. Ale jeżeli chcecie grać z HP, to też spoko, po prostu będziecie musieli więcej odbić, z kolei będziecie mieć lepszą przeżywalność, tak? Bo traczki się szybciej naprawiają, etc., etc. Moduły nie padają i tak dalej, jeżeli gracie z eksperymentalnym oczywiście. Co do samej fałki, ja uważam, że ona do tej misji jest najlepszym wyborem, dla mnie personalnie. Wszystkie misje są od 8 poziomu w górę, więc i tutaj powinniście mieć troszeczkę więcej luzu. Pytanie brzmi tylko, czy traficie na dobrą mapę, gdzie będą do was strzelać 2-3 czołgi non-stop. Najlepiej jeszcze bez golda, na dużym dystansie. To wszystko ma swoje znaczenie, bo jeżeli ktoś do was nie będzie strzelał, no to misji nie zrobicie. Jeżeli będą strzelać, ale załadują golda, będą wiedzieć, gdzie cię przebijać, to po prostu misji nie zrobimy i tak dalej, i tak dalej. Więc te rozkazy właśnie w tej paczce będą cholernie ważne i istotne do tego, żeby je mądrze rozdysponować, jeżeli będziecie skłonni je wziąć. A ja jadę jak mamut, kicham na to, może dostanę spota, nawet chciałbym tutaj dostać spota, się skontowałem, ale nie. Spota nie dostałem. Co my tam mamy? 112 Conceivera, Emila. Okej, T103 mnie akurat rozrywa, to jest lipa. No chcecie mieć matchmaking z niższymi poziomami, definitywnie. Ale ile razy grałem tym czołgiem i odbił się ode mnie cholerny jak pancer, to nie zliczę. <laughs> Akurat niekiedy na 10. poziomach te dziesiątki się od tego czołgu tak potrafią dingać. Niekiedy robią z was totalną siekę, ale jak wchodzi, no to mówicie, no trudno, no co, no nie dingnąłem jak pancera, wielkie Michalo, nie? No dobra, jedziemy. Będziemy próbować tutaj grać jakieś agro. Nie wiem jeszcze jak, nie wiem jeszcze gdzie, nie wiem jeszcze co zrobimy, ale coś muszę wykminić, nie? O to właśnie chodzi, o to właśnie chodzi. Możecie strzelać do mnie, chłopaki? Czasami dużo lepiej jest nie strzelać do przeciwnika, tylko i wyłącznie po to, żeby zrobić tę misję. No widzicie, no tutaj chłopy nie chcą do mnie bombić. Możecie próbować kontować swój pancerz. Oni mnie w ogóle ignorują. Widzą tam defendera z tyłu, no i nie strzelają do mnie. I próbują strzelać do drugiego ziomeczka. Więc niekiedy system taki, że nie strzelamy do przeciwnika, będzie dużo lepszy, albo że strzelamy gdzieś tam po niebie, żeby przeciwnik był skłonny się właśnie wychylić, żeby spróbował strzelić. No on nawet nie chce spróbować. No dawaj, powierzy, dawaj. Może to przebijesz. Ziomek. Dobrze. No i tak będziecie musieli bejtować przeciwników właśnie pod siebie. Halo, wychyl się, strzeliłem.
To jest, widzowie, sztuka, którą niestety każdy z was będzie musiał opanować do perfekcji, jeżeli zaczniecie robić tę misję. Okej, czy to SP z HE-ków? Dobra, zrozumiałem. Ja już tutaj chyba muszę farmić damage. Jeżeli nie będę farmił dymka, to ta cała chmara tych czerwonych kropek mnie zje. To ma pancerz boczny, czy nie ma? Sprawdzam. No, coś tam ma. Coś tam ma. Dolna płyta oczywiście jest minusem na tym czołgu, bo jest duża, a on był za blisko. Im większy dystans, tym ten czołg dużo więcej, dużo więcej zyskuje, jeżeli chodzi o potencjalne możliwości uszkodzenia odbite. No tutaj T-103, które ma 300 peny, raczej będzie mnie penowało, więc będziecie musieli też wybierać sobie przeciwników, do których się będziecie wystawiać z głową, a nie tak jak ja teraz, bo guzik to da. Okej, ale 1500 odbiłem, okej? 1500 odbiłem. Gorzej jak musicie odbić 2, 3, 4 tysiące. No to miłej, miłej zabawy, kochani. Ja tej misji szczerze nienawidzę, ale uważam, że i tak, i tak jest to najlepsza maszyna do tego, żeby właśnie tę misję nią zrobić. Czasami nawet nie można strzelać do przeciwnika, albo załadować hajki, albo specjalnie nie trafiać przeciwnika, żeby tylko ta misja została zrobiona. No czy to SP na hajkach, to no też nam nie da tutaj żadnego profitu, prawda? No nie da nam żadnego profitu, więc już wiemy, że misji nie wykonaliśmy, że jest lipa, no i będziemy musieli wejść do następnej. Życie. Także mądrze z tymi rozkazami, wybierzcie sobie to, na co je potrzebujecie. No ja może zrobię jakiś tutorial z misji na 260 i 279, na podział, jakie misje, którym czołgiem. Jeżeli tak, dajcie znać w komentarzu.